No to dzisiaj mamy 13 września i jestem zmuszony zatankować przy stanie licznika 5261 km i od tankowania zrobiłem 754 km i 90. A co komputer pokazuje? Od uruchomienia zrobiłem 4 km, średnia 23 i 7,6 litra na 100. Długookresowo 1916 km, 51 średnia prędkość, a 5,5 litra na 100 paliw. Od tankowania 754, średnia 52 km na godzinę i średnie spalanie 5,8. I tak to wygląda. No to będę tankował.
Jak widać, zatankowałem 46,57 litra za 205 zł 84 i cena benzyny 4 zł 42 grosze. No na stacji